Dobry wieczór Państwu. Oczywiście cały czas nie ustajemy w pomocy Ukrainie, uchodźcom z Ukrainy. W tej chwili chciałbym Państwa poinformować, że właśnie rozlokowaliśmy pierwszą grupę kilkudziesięciu osób, uchodźców z Ukrainy. Mam nadzieję, że w komfortowych warunkach odpoczną po tej ciężkiej podróży wielogodzinnej, po tej traumie, której doznali, po tym, co zobaczyli na swojej własnej ziemi. Mam nadzieję, że Nowy Sącz będzie dla nich dobrą przystanią, spokojną, gdzie będą mogli te trudne chwile przeżyć. Będziemy pomagać Ukraińcom tak długo, jak będzie to potrzebne. Szanowni Państwo, oczywiście chciałbym przy okazji również przypomnieć o miejskim punkcie pomocy, czyli takim miejscu, gdzie będziemy zbierać dary z całego Nowego Sącza dla Ukrainy. To sala gimnastyczna przy ulicy Na Rurach czternaście. Zapraszam tam Państwa bardzo serdecznie. Oczywiście każdy dar serca według listy, która jest przedstawiona przez wojewodę, przez mera miasta Stryj, jest mile widziana.